Witajcie w kolejnym odcinku na temat opowiadanie, prezentacja 16 sztuki zegara Metrona, czyli więc tak. Ja tą 16 sztukę kupiłem u pana Krzysia w Łazach. Ja za tą 16 sztukę dałem 160 zł, no. I dzisiaj kolejny nowy filmik na temat opowiadanie, prezentacja 16 sztuki zegara Metrona, czyli prezentacja bicia gongu, oczywiście 16 sztuki zegara Metrona, oczywiście. No pięknie zabił ten zegar Metron, super, no. Ten zegar naprawdę też tak bardzo ładnie bije, ale najbardziej to bije 15 sztuka oczywiście, co ja, było nagrywany filmik wcześniej, no. A no, powiem taką rzecz, no. Więc tak, miałem nagrywać filmik pod koniec czerwca, ale niestety nie mogłem, bo miałem taki zapieprz, że w ogóle nie miałem czasu. Dlatego postanowiłem dzisiaj nagrać nowy filmik na temat opowiadanie 16 sztuki zegara Metrona oczywiście. Ano, więc tak. Jeśli jesteście nowi, to zostawiacie łapki w górę, suby, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie, no. A w dzisiejszym odcinku chciałem pozdrowić następujące dwie osoby. Pozdrawiam Esadziku i pozdrawiam Dawida WK. Pozdrawiam was, no. Ciebie Dawid, ciebie no. Esadziku. Więc tak. Tak jak mówię. Myślę, że tak, nowy filmik, kolejny, to znaczy się już na temat opowiadania, prezentacja 17 sztuki zegara Metrona to się pojawi, nie wiem, za tydzień w piątek, albo później, no zobaczymy, czy nie będę miał w ogóle, no, czy będę w ogóle miał czas wolny dla siebie, no, żeby nagrać kolejny filmik, no. Ano. Tak jak mówię, no, jeśli jesteście nowi, zostawcie łapki w górę, suby, bo będą kolejne filmiki, no, na moim kanale na YouTubie, no. Ja na YouTubie nazywam się Sylwek Zegarmistrz Metronox, no. Moją nazwę można podawać znajomym, żeby wasi znajomi wbijali na mój kanał, zostawiali łapki w górę, suby, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie oczywiście. Powiem szczerze. <clears throat> Więc na razie, cześć wam, do następnego odcinka. Na razie, cześć wam.